A na naszej czerwonej kanapie nasza redakcyjna koleżanka Jola Kolano, która jest ekspertką od tematyki filmowej.
Oj, ekspertką, dużo powiedziane. Witam serdecznie w ten poranek. I po pierwsze gratuluję wam, że w takiej rześkiej formie tutaj jesteście z nami codziennie rano, bo to
Słuchaj,
Kwestia używek.
jest
człowiek maszyna to już...
Kwestia używek, kwestia używek, naprawdę.
dość męczące. Ja to jestem takie bardziej wieczorowo-nocne zwierzę, więc mi jest ciężko tak tutaj się pojawić rano.
Ja też. Droga Jolu, ja też. Ty wiesz, że ja też. Naprawdę.
Ty też jesteś
Tak.
No dobrze.
wieczorowo-nocne zwierzę.
Ale te używki pobudzają nas.
Ponieważ zapowiedzieliśmy cię jako ekspertkę od kina, no to może w końcu porozmawiajmy na temat kina. Co nowego?
W końcu porozmawiajmy. A propos tego, co się dzieje aktualnie, mamy Festiwal Filmów Fabularnych w Gdyni. Już od poniedziałku do piątku będziemy oglądali wszystkie polskie filmy w jednym miejscu. To jest impreza, taka impreza z gatunku będą tam wszyscy. Będą tam wszyscy filmowcy i wszyscy, którzy cokolwiek znaczą w tym polskim kinie.
Wszyscy znaczą w polskim kinie.
Dlatego naszą pierwszą propozycją będzie właśnie film polski. Będziemy go promować już od dzisiaj, czyli 11 września na naszych ekranach. Ostatnia akcja. Ostatnia akcja, może zobaczymy sobie zwiastun i coś powiemy
No dobrze,
Tak, jasne.
o tym filmie.
zobaczmy sobie zwiastun.
Zróbmy to. Proszę, reżyserka, halo, halo, jedziemy.